Cześć, z tej strony Capri i weszłam na chwilę tylko nagrać krótki filmik. Chciałam Was poinformować, że jeśli nie macie Star Ridera, czyli nie możecie jeździć po całej powierzchni gry, po całym Jorvik, to w tej chwili możecie sobie wpisać kod na tydzień darmowego Star Ridera i grać na całej dostępnej, oczywiście tej, na której sobie zrobiliście, czy zrobicie sobie questy, ponieważ będziecie mieli dostępne wtedy questy z całej planszy, z całego kraju Jorvik. Ja obecnie właśnie jestem na swoim drugim koncie w tej chwili. Nazywam się Capri Monster Lord tutaj i jestem na moim ulubionym koniu, czyli Carly srokatym, który ma już 14 level. No, trochę to trwało, żeby na <laughs> darmowym koncie zdobyć 14 level, ale udało mi się pograć trochę w poprzednie święta, gdzie można było zdobyć dosyć dużo expa. Jej. Także jeśli chcecie mieć tego tygodniowego Star Ridera, to macie czas na wpisanie tego kodu do 16 marca i od momentu wpisania kodu no, będzie się odliczał tydzień. To chyba tyle. Chyba że jeszcze pokażę Wam, jakie mam konie tutaj na darmowym koncie. Moja stajnia domowa jest w Moorland. Nie mam dużo koni. Mam parę sztuk, ale wszystkie udało mi się kupić z zaoszczędzonych monetek, które wpisywałam sobie z różnych darmowych kodów. Czekajcie, ustawimy sobie konie. Proszę bardzo. Tu jest mój Traken, którego też bardzo lubię. Tutaj, o, to chciałam. Nazywa się Marble Stone. Tu mój Sand Lion, czyli Bashkir Carly. Morgan, którego sobie niedawno kupiłam, ponieważ w tej chwili są bardzo tanie te konie z pierwszej serii.
A bardzo mi się zawsze podobała ta maść. Mam nadzieję, że jeszcze na jakimś innym koniu też zrobię podobną. Tu jest mój północno-szwedzki, którego uwielbiam w każdej maści w sumie. <laughs> Żałuję, że nie mam karusa, ale może sobie kiedyś kupię. Tutaj jest mój apalusek, którego właśnie też maść mi się bardzo podoba. I żałuję, że to jest taki stary model, bo nie podoba mi się, jak on się rusza, ale no, kupiłam go, bo chyba był moim trzecim koniem. Tak. Mój startowiec jest siwy, ponieważ <laughs> na moim głównym koncie nie miałam żadnego siwusa wtedy i jakoś tak zaczęłam grać na siwusie. Drugim koniem był kucyk, którego maść też mi się bardzo podoba. Trzecim Apalosa, a tutaj już poszło. Ale najbardziej uwielbiam Baszkira oraz Drakena. Odkąd poprawili mu animację, to naprawdę jest świetne. Dobra, jeszcze raz Wam wpiszę na koniec ten kod. I no, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!